Liczba informacji, czy ilość informacji, która nas dociera, wbrew pozorom nie ułatwia nam życia.
Czy uważasz, że w erze danych menadżerowie stają się bardziej racjonalni w swoich decyzjach, czy też ta psychologia nadal odgrywa dużą rolę, nawet gdy dostęp do danych jest tak szeroki?
Mhm. Dostęp do danych i ta liczba informacji, czy ilość informacji, która nas dociera, wbrew pozorom nie ułatwia nam życia, bo jesteśmy tymi danymi zasypa-, zasypani, zasypa-, zasypywani. Kilka tysięcy komunikatów reklamowych dziennie przyswajamy.
Mhm.
Podejmujemy dziesiątki tysięcy małych decyzji, których nie jesteśmy świadomi i w związku z tym natłokiem informacji, które do nas docierają, mózg robi wszystko, żeby się przed tym bronić. Czyli ogranicza swój wysiłek związany z tym, co do niego jest wprowadzane jako właśnie te dane. I efekt jest taki, że nowe koncepcje, mm, przedstawiane przez badaczy pokazują, że ten szybki sposób myślenia, taki mniej racjonalny, mniej refleksyjny, nie przetwarzający głęboko, zwiększa swoją wagę w naszych codziennych decyzjach i życiu.